Tak, i tutaj temu umartwianiu poświęcę jeszcze, jeszcze chwilę uwagi, ponieważ naprawdę my zapominamy o tym i dopiero kiedy weźmiesz kartkę i długopis i napisz sobie: martwię się, umartwiam się, zobacz, jakie słowo tam jest, zobacz, jaką energię wysyłasz. I zobacz, ty wysyłasz energię miłości, troski, ale tak naprawdę podszyte jest to, bo na początku jest iluzja. To jest iluzja. Jeżeli ty kogoś umartwiasz, martwisz się o kogoś, to nie wspierasz. Nie wspierasz, nie pomagasz. Zobacz to. I możesz się z tym zgadzać, nie musisz. Ale powiedz mi, jaką energię ma to słowo i czego życzysz drugiej osobie. Bo jeżeli kochasz drugą osobę albo kochasz siebie, to nie chcesz tego kogoś umartwiać, chcesz tego kogoś wspierać. Więc zacznij wysyłać miłość, wiarę, a nie umartwianie.